Witam Państwa bardzo serdecznie, Ewa Kotlewska, zapraszam na prognozę pogody na niedzielę. ósmego lutego wschodnie części Polski pozostaną w zasięgu niżu znad północno-wschodniej Rosji. Natomiast na pozostałym obszarze będzie oddziaływał rozległy wyż znad Irlandii. Z reguły możemy spodziewać się dobrej pogody z pogodnym niebem, natomiast od czasu do czasu popada śnieg. Z reguły o natężeniu umiarkowanym. Najwięcej śniegu spadnie w rejonie wschodniej Małopolski. Będą do nas płynęły rześkie masy powietrza z nad północnej Skandynawii. Temperatura powietrza wyniesie od minus sześciu stopni w Zakopanem przez minus jeden w centrum Polski po maksymalnie plus dwa w Szczecinie. Wieczorem na Nizinie Szczecińskiej spodziewamy się opadów marznącego deszczu ze śniegiem i mrzawki. Tutaj więc warunki na drogach będą wyjątkowo trudne, a na rzekach Przymorza w dalszym ciągu istnieje prawdopodobieństwo wystąpienia zjawiska cofki i tutaj musimy uważać na podtopienia. Ciśnienie powietrza będzie rosnąć, w południe na barometrach w Warszawie dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć hektopaskali. Wiać będzie dość silnie z kierunków północnych. W kolejnych dniach spodziewamy się ocieplenia. To wszystko, dziękuję. Do zobaczenia.